Dziś na śniadanie zrobię sobie gofry i będą to gofry owsiane. Mam tutaj płatki owsiane, które zmielę w blenderze, mleko sojowe, erytrytol, jajko i spray do popsikania gofrownicy. Zamykamy. Gofry się robią, a my chodźmy do ogrodu po miętę dla mnie do wody. Tutaj mam odrobinę mięty, ale wydaje mi się, że jak wezmę sobie tyle i może jeszcze tu, to mi wystarczy. Och, okej, mam miętę. Moja butelka z wodą. Wracamy do domu. Jeszcze limonkę dodam. Mam tutaj miętę i 3 plasterki limonki i dodam je do swojej wody. Gofry się robią i pachną To co, otwieramy? Uuu, wyglądają pięknie. Zrobiłam sobie kawkę. Moje gofry są gotowe i zjem je z dżemem malinowym i odrobiną syropu. Zaraz pokażę Wam efekt końcowy. Odrobina dżemu. Będą pyszne. Pachną cudownie, pachną bardzo wanilią. Więc pyszne, słodkie śniadanie. Dodaję jeszcze odrobinę mrożonych malinek. Oto efekt końcowy. Kawka i moje śniadanie. Śniadanie podane do stołu. I jeszcze kawka. Wracamy się po kawkę. Kawka.
Smacznego, dla mnie będzie przepysznie. Hej, jesteśmy gotowi. Mamy dzisiaj do odebrania kilka rzeczy i jedziemy na mini zakupy. Dustin w tle, pokażę Wam, jak się zabezpieczamy. Więc tak, używamy do transportu hulajnóg. Ja biorę ze sobą żel antybakteryjny, spray, jednorazowe rękawiczki, klucze od domu, no i oczywiście mamy maseczki z filtrem. Tu jest moja, <laughs> tu Dustina. Staram się również Wam coś dzisiaj nagrać. Biorę klucze od domu, rzeczy, plecak, może nam się uda coś kupić. Moja hulajnoga, Dustin już wyjechał. Dustin? Dustin już jest tam. Biorę jeszcze nam wodę, bo jest 20 stopni. Sklepy za funta wyglądają mniej więcej tak. Mamy takie linie, gdzie może przybywać jedna osoba. Idziemy do kasy. Czekam na Dustina, poszedł on do banku. Nasze hulajnogi, ponieważ jak robimy zakupy dla sąsiadów, to dają nam gotówkę i w ciągu 2 tygodni strasznie dużo nam tej gotówki się nazbierało, a nie możemy płacić gotówką w sklepach, więc musimy sobie wpłacić te pieniądze na konto. Piąteczka. Bo myślałam, że mi przybierz piątkę. <laughs> Chodź. Piąteczka. Dziś robię nam na obiad zupę pomidorową i będzie ona z ryżem basmati i z soczewicą. I mam tutaj, w sumie pierwszy raz robię zupę pomidorową, ale przygotowałam tutaj włoszczyznę, czosnek, cebulę, ziele angielskie, koncentrat pomidorowy, który kupiłam w polskim sklepie, pieprz i przyniosłam z ogródka pietruszkę. Myślę, że będę gotować około godziny rosół, a dopiero później dodam ryż, koncentrat pomidorowy i na samym końcu dopiero soczewicę. Mam tutaj w garnku podsmażoną cebulkę z porem, pietruszkę, seler i marchewkę i teraz to będę gotować około 40 minut i powiedzcie mi, czy tylko ja nie lubię, jak mi pływa ziele angielskie i pietruszka w zupie i wrzucam w takich woreczkach do herbaty i po prostu później to wyciągam. Uwielbiam smak ziela angielskiego i pietruszki, ale nie lubię, jak mi pływa w zupie, więc wrzucam to i zalewam wodą. Stawiam tą zupę pod przykrywką, jak widać pływa tam woreczek ziela angielskiego i pietruszki. I teraz muszę zrobić tak coś bardzo, bardzo przyziemnego, czyli rozpakować zmywarkę. Zupa się gotuje, a ja w tym czasie idę do ogrodu, rozwieszę białe pranie, które się jakiś czas temu skończyło.
Na wieszak. Pranie na wieszak. <laughs> Postanowiłam sobie jeszcze dodać coś chrupkiego, czyli podsmażę sobie ciecierzycę. I do zupy jeszcze dodałam taką porządną łyżeczkę ziół zamiast soli i mi mama je przysyła z Polski. Zupa jest gotowa. Czas dodać koncentrat pomidorowy, wyjąć moje woreczki i jemy. Bierzemy się za jedzenie. Jak widać, ja sobie dałam ciecierzycę na górę. Na kolację przygotuję nam chlebek bananowy i mam tutaj 3 dojrzałe banany, taką czekoladę i ona jest bez cukru. Mam tutaj płatki owsiane, erytrytol, olej, ale dosłownie, dosłownie łyżeczka może będzie, 2 jajka i cynamon i może troszeczkę wanilii dodam, więc zaczynam robić. Dodałam jeszcze pół łyżeczki proszku do pieczenia i wszystko ze sobą wymieszałam. Oczywiście przepis zostawiam Wam w opisie filmiku i do mokrej masy dodam szklankę płatków owsianych. Masa jest gotowa. Wygląda tak. Zostawię ją tak na 5 minut, żeby płatki wchłonęły wilgoć i ach, teraz dodam czekoladę. Tak połowę tej porcji. Ok, wystarczy. Foremkę szklaną popsikałam tym sprayem i jeszcze na wierzch dodam odrobinę czekolady. Okej, dobra, miała być odrobina. Wyszło jak zawsze. <laughs> Do piekarnika na 40 minut na 170 stopni Celsjusza. Pięknie. Pod kolor mam też leginsy. Uwielbiam spędzać późne popołudnia w ogrodzie. Zresztą sami posłuchajcie. Cudownie. Co Dustin robi w tym czasie, co ja zrobiłam trening jogi i chlebek bananowy.
Oczekuję kogoś?
Cudowna książka, będą przepisy. Dostałam ją, a raczej została mi pożyczona. Co Dustin, idealne popołudnie? <laughs> Gra z kumplami.
No i oczywiście z oknem.
Super. Popatrzcie chwilę, jak Dustin gra.
Ok, idziemy dalej, idziemy robić podwieczorek. Chlebek zjemy sobie na kolację, ale teraz nagrywam, póki jeszcze jest zachód słońca. A teraz dla mnie po jodze i od razu dla Dustina zrobię smoothie. I mam w zamrażarce przygotowane takie zestawy i mam ich około 10. I tutaj mam szpinak, mango, truskawki, banan, maliny i awokado. Do tego dodałam sok z ananasa, jeszcze więcej szpinaku i dodam takie 3 łyżki białka konopnego, więc będzie taki shake owocowo-proteinowy i z awokado będą tłuszcze, więc będzie wszystko, co mi dzisiaj jest potrzebne. Jest gotowe, zdecydowanie nie wygląda ładnie, ale przez to, że są dodane słodkie owoce, jest naprawdę smaczne. Jak widać, wyszło mi 2 słoiczki. Jest 20:30 i dzisiaj raczej już się nic nie wydarzy. Teraz jest taki czas, że będziemy sobie siedzieć przy komputerach, sprawdzać pocztę, popiszemy ze znajomymi, obejrzymy inne kanały na YouTube, może Netflix, zobaczymy. Więc ja się z Wami żegnam. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, dajcie lajka, jeżeli Wam się podobało i do zobaczenia za kilka dni.